Frozix, to jest kolejny odcinek na moim kanale. Na tym zostawcie łapeczkę w górę i subujcie kanał. No i co, ja was zapraszam do oglądania. Dzisiaj otworzymy sobie oczywiście paczki 20 razy 82+, będzie ich kupę. Chcę zrobić 200 razy 82+, dlatego zrobię ich tyle, żeby było 200. I to jest już przedostatnia tak naprawdę szansa na trafienie karty TOTY. No jak dzisiaj nie trafię, nawet nominacji, to ja się załamię normalnie. Ogólnie prawdopodobnie jutro będzie największy opening w ogóle na tym kanale. Kupię paczkę ze sklepu w czwartek, tak jak mówiłem, za 475 tysięcy. Otworzę kupę tych paczek. Może nawet 300 jutro będzie razy 82+, może 400, nie wiem. Jutro będzie już to największe polowanie, także zostawiajcie łapki w górę i suby. A my zaczynamy z pierwszą paczką. W SBC dziś się nic nie pojawiło, a w pierwszej paczce mamy Team of the Year. Jest! W końcu! W końcu trafiłem! W końcu! Ja pierniczę, tyle czasu, tyle czasu, co to jest? Co to jest? Kto to? Kto to? Kto to? Kto to będzie? No! Miyama! Ale jest, trafiłem! W końcu! Tyle czasu potrzebowałem, żeby trafić cokolwiek. Ja pierniczę, w końcu się udało. No nie mogę. Szkoda, że to jest taka karta, ale no lepsza taka niż żadna, także mamy coś w końcu. Nie jest to teoretycznie karta TOTY, jest to karta ikony TOTY, więc się jakoś bardzo nie cieszę, ale jest to kapitalny traf. Ja pierniczę, w pierwszej paczce, którą otworzyłem dzisiaj, no niesamowite. No ta karta kosztuje z pół miliona, nie, 400 już tysięcy. Czy jest to dobra karta? Nie wiem. <laughs> Może i tak. Chociaż 1,57 m nie ten, ale na pewno ją przetestuję. Ja pierniczę, w końcu się cokolwiek udało. Jeszcze potrójny walkout. No nie mogę. Ja cię chwyca. Super. Od razu mam już lepszy humor. Ale to jeszcze nie jest to. Chciałem kartę TOTY, nie nominację, znaczy nie, znaczy nominację. Chciałem cokolwiek trafić, więc ja już naprawdę się cieszę. Nie sądziłem, że to w pierwszej parce wpadnie, ale chcę trafić jeszcze kartę TOTY, tą TOTY, taką prawdziwą. Także no rozpoczynamy, nie wiem, czemu tak dałem. Więc zaczęcie naprawdę genialne, tak szczerze wam powiem. Więc lecimy z dalszymi paczkami. Dlaczego mi tak daje? Co tu się dzieje? Czekajcie, może ja po prostu usunę. Czekajcie, no to, ale ja to wszystko dobrze robię. Nie wiem, dlaczego mi daje te karty. Patrzcie na to, jaka gra jest zbugowana. Patrzcie, wszystko jest tutaj, ignoruj i tak dalej. No nie wiem, dobra. Tak zrobię, dobra. Nie no, no naprawdę super. Szkoda, że to jest ta najgorsza karta praktycznie do trafienia, ale ja i tak się cieszę, bo w końcu pierwszy raz coś trafiam takiego, więc jestem mega usatysfakcjonowany. Oczywiście dopiero to jest początek dzisiejszego odcinka, więc zaczęcie niesamowite. Nie miałem tego w planach, żeby zacząć tak dobrze, <laughs> oczywiście. Nie wiem, czy dałem informa, ale dobra, to dajmy już informa. Więc naprawdę mile mnie gra zdziwiła, bo to jest 19:18 godzina i już takie rzeczy mi dają, więc super sprawa.
Zaczynamy pierwszy raz, w końcu coś wpadło. Wiadomo, mogło być dużo lepiej, tak? Ale jest naprawdę superowo. Ja jestem naprawdę po tych paczkach, ile ja otworzyłem. Mam nadzieję, że całe szczęście nie poszło w tą kartę, bo jutro, mówię wam, będzie razem z tą paczką za końcu, co otworzę, z 400 razy 82+, plus, będą nagrody za FUT Champion, za Division Rivals, za pierwszą, za elitarną ligę pierwszą tą, ulepszone. Także no, tylko czekać do jutra, tak? Dobra, tutaj mam, no już 8 czwórki, tak średnio, ale spokojnie, wszystko jest pod kontrolą. Nie trafiłem informa, to jest szkoda, ale został mi tutaj jeden na ławce, wiem, więc spoko. I tak, dajemy teraz 8 trójki tam mam na ławce, więc potrzebuję tylko 8 szóstkę dać. No i dobra. Lecimy dalej. Już, tak szczerze, prawdopodobnie dziś nic nie trafię i w najbliższym czasie, ale już i tak jestem usatysfakcjonowany z tych trafów, więc spoko. Znaczy z tego trafu jednego. Także dla mnie jest już superowo. Obniżamy sobie tutaj co mogę. Będę mógł czy nie? Będę mógł może? Nie. Okej, no dobra, to dajemy tego Gaviego i otwieramy kolejną paczkę 20 razy 82+. Plus. Przysięgam, przed odcinkiem, ja sobie robiłem oczywiście te paczki, otworzyłem 40. Przed odcinkiem otworzyłem 40 paczek, żadnej nawet nominacji nie miałem. A tutaj pierwsza paczka na wizji i już coś wpadło, więc naprawdę coś niesamowitego. Mówię, i ja oczywiście normalnie jakbym trafił jakąś kartę z top top, ale i tak jestem usatysfakcjonowany z tej karty, tak szczerze wam powiem. No i super. Dajemy to na Quicksell wszystko i lecimy z drugą paczką. Wiadomo, nic dwa razy się nie zdarza, ale złammy to powiedzenie, także leci druga paczka i niestety nie ma karty Toty bądź cokolwiek innego. Jest to Schuler, tak? To będzie Schuler prawdopodobnie, bo wygląda tak. Nie, Pop. Widzę, że Pop, a widzicie. Ma się to doświadczenie, jak się trafiło ją 78 raz. Mam nadzieję jedną, że będzie w środku inform. To najważniejsze. Nie ma informa. No i dobra, czyli będzie już ciężko, tak szczerze wam powiem, bo został mi ostatni inform. Miałem dwa przygotowane informy, miałem paczkę jedną zostawioną, a tutaj nic ciekawego jakby się nie wydarzyło. Także lecimy z kolejną tą paczką. Fajnie, że coś wpadło, tak szczerze, bo jakby dzisiaj znów nic nie wpadło po takim dniu, bo ja naprawdę pół dnia siedzę i klepię te paczki, więc tak naprawdę mega sprawa, że to wpadło. Fajnie, że w ogóle robi się tak szybko to SBC, naprawdę. Mega to jest fajne i tak dalej. Ogólnie mega karty poszły na web, a ja miałem kupioną Mię Ham i jestem stratny na niej z 250 tysięcy.
Ech, ja to jestem biznesmen w takie rzeczy, no. Widzicie, tylko się uczyć. Zarabiaj z Frozixem. No dobra. A to nieważne jest, tak? Najważniejsze dla mnie to jest trafić kartę TOTY, tą wiecie, taką TOTY prawdziwą. Więc będę polował. Jutro największe polowanie na moim kanale, w historii mojego kanału, więc oby coś wpadło. Cokolwiek, tak szczerze cokolwiek. Tylko żeby to była karta TOTY. Wiadomo, jakby wpadł Eusebio, czy Puszkarz, czy ktokolwiek, to ja bym nie miał tego za złe, tak? Ale wiecie, chcę kartę TOTY. Chcę dać w końcu tytuł, że trafiłem kartę TOTY, ale dzisiaj dam tytuł, że trafiłem ikonę TOTY. Więc wiecie, to zawsze wychodzi na plus. No i dobra. Naprawdę, humor mi się w 100% już poprawił, bo po tylu paczkach otworzonych nie trafiłem żadnej karty TOTY, a tutaj w końcu coś trafiłem. No i dobra, tutaj jest Gavi i tak dalej, to Quixel. Fajnie, że w ogóle dali złotą paczkę tą premium, bo zawsze daje te 1500 monet plus parę kart, które zaraz zamienię na coś. Także leci kolejna paczka, czy będzie coś ciekawego? Niestety nie, ale w końcu zobaczyłem ten pierwszy kolor niebieski. To jest coś, to jest uczucie. Będzie to Granit Xhaka. Najważniejsze, żeby tu był inform. Nieważne, już teraz nieważne, czy będzie podwójny, czy podziesiątny. Najważniejsze, żeby tu był inform. Będzie tutaj jeszcze Gabriel. Jezu, jak on dziwnie tu wygląda w tej grze, jakoś tak, nie wiem. Dobra, czy będzie inform? Nie będzie inform, o Boże, jaka paczka. No i dobra, a potrójny walkout, spoko. Szkoda, że nie ma informa, tak szczerze, bardzo szkoda, bo chciałem, no, mieć tego informa, ale wyszła nowa drużyna Team of the Week i nie wiem, czy na niej nie są mniejsze szanse na informa po prostu. Ale jako przerywnik taki szybki, bo już 3 paczki otworzone, jeszcze trochę nas czeka. Także otwórzmy sobie jakąś tutaj paczuchę. Nie chcę, może 3 zrobię, a może nie, nie wiem. Nie jestem w stanie tego stwierdzić. Zaraz zobaczę, bo tyle trzeba do kolejnego segmentu odblokowania, ale czy tyle zrobię, tego nie wiem. Zaraz wam powiem. Tak, zrobię chyba, tak. Powinienem zrobić. Najwyżej dokupię jakąś kartę. Więc zobaczmy, czy uda mi się to wykonać. Cyk, dajemy tak i czy coś wpada do składu tutaj? Nie, super, idealnie, patrzcie, zostają mi jakieś 80, tylko muszę dać tak, o. No i super, no i mamy 3 te paczuszki, wiadomo, one są tylko jako, żebym dodał sobie parę kart, bo muszę zrobić teraz informa, więc przydadzą mi się te karty. Jeszcze sobie otworzę tą paczuszkę z zadań. Paczkę oczywiście tą, która jest, o, super, no to super akurat. 10 razy 80 plus w sytuacji, gdzie muszę zrobić informa, to jest naprawdę kapitalna informacja dla mnie. No i dobra. Lecimy z tą paczką. Jak nie ma karty TOTY, to oczywiście pomijam. Ogólnie ja tam nie odróżniałem w tym trafie tej Tego i tej karty ikony to... O, otworzyłem od razu ją. Okej, nic nie ma. W karty ikony Toty nie odróżniłem, czy to jest ikona, czy nie, więc wiecie, to było też dla mnie zaskoczenie. Chociaż leciutko podejrzewałem, że były inne kolory, jakoś tak troszeczkę się zjaśniło chyba. Ale no dobra, no oczywiście nie myślałem, że trafię jakiegoś Eusebio czy coś, ale wiecie. Myślę, że na pewno ją przetestuję, bo ogólnie ostatnio jak grałem sobie, to pomyślałem, że brakuje mi takiego pomocnika, który będzie taki bardzo zwinny i tak dalej. A jeżeli mam Matuidiego, Gravenbercha i Zidana, wiadomo, Zidane jest w miarę zwinny, ale to nie jest nie to. No to wiadomo, że prawdopodobnie pozbędę się jakiegoś Gravenbercha, czy może jednak Matuidiego, bo nie wiem. Jest ciężko mi stwierdzić, ale na pewno przetestuję. Jeżeli będzie słaba, no to po prostu ją wywalę, tak? Ale do rzutów wolnych na pewno ją zaproszę. Także robię tego informa. Cyk, trzeba wlecieć. No dobra, tutaj sam sobie rozpocznę, bo tutaj muszę dać te 4 karty 84. Co jest mega, mega niefajne. Powinni tutaj dać za 8-3 skład po prostu, a nie za te karty 8-4, no ale jeżeli tak chcą, no to trudno, tak, nic się na to nie poradzi. Zaraz Liga Mistrzów też, więc super akurat wpadło. Czemu tu nie mam? Nie mam żadnej... A, bo to są, dobra. Teoretycznie miało to sens. Więc serio nie mam żadnej 8-4. Więc fajnie, że zaraz mecze w Lidze Mistrzów, już ostatnia kolejka. Także będzie co oglądać i z dobrym humorem, tak? Jeszcze jak Real Madryt wygra, to już w ogóle będzie... Dałem rosnąco. Będzie kozacki ten humor. Ale dobra, jakoś to chyba ogarnę, mam nadzieję. Mam nadzieję, że te karty popodmieniam tutaj to dadzą już. Chociaż nie sądzę, mogą nie dać. No dobra. Chciałem dać jakieś 8 dwójki. Czy ja w ogóle mam 8 dwójki? Dobrze, że mi dało w ogóle właśnie całkiem normalne karty. Mam 8 dwójki, ja powinienem ich mieć dużo. Dobra, dam Moratę, bo on powinien już dać. Dobrze. Kurde, no nie daję. Ostatnio późno są te odcinki, ale spokojnie. Widzowie, teraz już jutro odcinek na pewno będzie do godziny 13 max. Bo jutro chillerkę mam, a teraz będę miał zaraz ferie, więc już w ogóle. Dobra, po co ja to odsłaniam? Dawaj, szybko, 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 pokazuj mi. Super, tonę. Tonę, dobra, może być. Znaczy bardzo dobry to jest, bo będę mógł dać sobie mniejsze overallowo karty. Także zaczynamy czwartą paczuchę. Dam sobie skład oczywiście 8-3 i tak dalej, tak jak zawsze, ale wiadomo, że będę mógł sobie zmniejszyć overall dużo, bo trafiamy tego informa. O, ale tutaj mi zabrakło akurat jednej karty. Nie, nie zabrakło, idealnie jest w ogóle. No ale to akurat dla mnie nie ma znaczenia. Mamy tonę. Mam nadzieję, że teraz inform wpadnie w tej... Mogę dać za 8 trójkę. W tej paczce. Prawdopodobnie się pozbędę wszystkich 8 trójek. Czy to jest możliwe?
Jestem w stanie nawet na to przystać. Czy nie pozbędę się? Pozbędę się prawdopodobnie. Nie, już, idealnie. No i dobra, jeszcze mogę sobie tak szybko sprawdzić. Tak, super. No i super, mamy pierwszy składzik. Wiecie co, może dzisiaj sobie odpuszczę te paczki i zrobię sobie, bo wczoraj było 100, tak? To dzisiaj zrobię 120, to jeszcze zrobię oprócz tej, czekaj, to już będzie ile? Już zapomniałem, pierwsza, druga, trzecia, no to będzie już 80, tak? Po tej paczce, więc jeszcze dwie po tej. No chyba, że trafię informy dwa na przykład w jednej paczce, chociaż mi się wydaje, że teraz będzie bardzo ciężko trafić tego informa, bo mówię wam, jest nowe TOTW, więc może być naprawdę ciężko. Także tutaj oczywiście to jest proste, tutaj wszystko i tak dalej. Karty się w sumie jakoś za bardzo nie kończą. Dla mnie baja i tak dalej. Damy sobie, mam nadzieję, że te trzy karty już dadzą. Nie chcę powyżej tych trzech przepalać. Nie, na pewno dadzą, bo jest taka ocena, że powinni dać. Powinny. Ale czy dadzą? Tak, dały. No i super. Może jakąś 8 trójkę? Super. Dobra. Tak? A, szkoda. No dobra. Także lecimy z już czwartą dzisiaj paczką. To jeszcze dwie będą, oprócz tej prawdopodobnie. No chyba, że wpadnie mi trzy informy w jednej paczce. Po prostu jeżeli mi wpadnie na przykład w ostatniej paczce jeszcze jeden inform, to zrobię, tak? Ale to zobaczymy. Także leci najpierw ta paczka, która nie jest jakaś warta. 8 dwójka super. Akurat naprawdę ja się cieszę z takich kart, ale jutro będę miał takich kart milion, więc na spokojnie, bo w tej lidze elitarnej się dostaje 75 razy 80, chociaż wiecie, no cały czas ją mam i tak dalej. Dobrze, leci kolejna paczucha, czy będzie coś w niej? Niestety nie. To będzie Griezmann albo Sommer. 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 Mhm. Najważniejsze jest jedno. Jak nie ma toty, to najważniejsze jest jedno, żeby był inform. Nieważne, czy to będzie podwójny, tak jak mówię, walkout. Oczywiście nie będzie, ale mam nadzieję, że będzie inform. To jest najważniejsze. Inform, inform, proszę. Jest. Uratował, uratował. Paczka całkiem niezła ogólnie. A jeszcze 8 piątka? Super. Hej, to mnie bardzo cieszy, że jest inform, jest 8 piątka, bo wiecie, tam przepaliłem ile? Co ja tam przepaliłem? 8, dziesiątkę, siódemkę, która wróciła, 8 szóstkę, która nie wróciła i 8 piątkę, która wróciła. Także chyba tak to zrobiłem, nie wiem. <laughs> Już nie pamiętam w sumie. Także leci przedostatnia już paczuszka. Dałem. Szykujcie się na jutro, bo jutro może być bomba, więc zostawiacie lajki w górę, łapeczki w górę, żeby jutro było na przykład 400 razy 82+, bo jest taka szansa, że tak będzie, więc pamiętajcie o łapencji, a tutaj jest idealnie ogólnie i bardzo mnie to cieszy. Chociaż na ławce już mam bardzo mało kart 8-2, nie wiem, z czego to wynika, pewnie z tego, że trafiłem tyle kart. Super, że to się wczytało, bo jakby się nie wczytało, to by była mega lipa. No i dobra.
Ogólnie dzisiaj mega mi się nie chce za bardzo nagrywać, tak grać w FIFA, bo mnie łeb bardzo boli, ale no wiecie, warto było jednak nagrać, bo taka Miamma, czy jak ona tam się nazywa, jeszcze nie grałem tą ikoną, nigdy w historii, co oczywiście wiadomo, że nigdy nią nie mogłem grać, bo jest w tej FIFA, ale w tej FIFA nią nie grałem, także będzie to test. A tutaj czy ułożę skład 8-4 w ogóle? Ułożę, superowo. Dam 8-6 i będę mógł parę 8-4 zabrać. Ja tak czasem robię sobie, bo lubię sobie ułożyć czasem skład 8-4, bo wiadomo, te karty 8-4 też się zbierają, po co w końcu są. Dam sobie 8-6 z 8-4 i będę mógł, nie to, ze 4 karty 8-2 dać, tak mi się wydaje. Z tego, co tak zawsze zazwyczaj liczę, jeszcze jedna i chyba nie więcej. No chyba, że już koniec, nie. Ale jeszcze jedna? Nie, okej. Pewnie 8 trójka by dała radę, ale wiecie, no nie będę tutaj nic zmieniał już, bo nic nie ma więcej. Także leci przedostatnia prawdopodobnie paczka, no chyba, że w ostatniej paczce wpadnie jeszcze inform. To będzie 140 razy, ale raczej nie zapowiada się na to, żeby wpadały te informy, bo bardzo rzadko wpadają informy. Także leci kolejna paczka, znaczy jeszcze nie. Najpierw jakiś Perez, nie, Kares Gear. Myślałem, że to jakiś ziomek, to nieważne. O, super. Czy te motornicze są coś warte w ogóle? Bo ja nie wiem, czy je quicksellować, bo wiecie, zawsze 1000 monet to jest 1000 monet, tak? Ale chyba 300 monet maksymalnie, a z kotwicy wyciągnę też 300. No lepiej wystawić niż quicksellować, tak? Więc zawsze 1500 plus te dwie rzeczy, czyli 2000 razem się przyda. Kolejna paczuszka leci. Dwie niebieskie? Nie, nie ma nic. Raczej to jest niemożliwe, żebym już trafił coś. Tutaj nie będzie nawet walkoutu, a to nieważne. Ważne, żeby był info w środku. Oj, będą problemy. Dwie 8 piątki, no dobra. Niech będzie. Oj, tak szczerze, to tak mi się nie chce tych informów robić. Chciałbym mieć je cały pakiet i mieć spokój, ale raczej to jest niemożliwe, więc dobra. Daję sobie... Czy ja mam w ogóle jeszcze jakieś 8 czwórki? Muszę dać rosnąco, to sobie sprawdzę, bo ja mogę nie mieć już 8 czwórek, bo wywalam je często dosyć, chociaż może nie powinienem. Okej, no tak. No tak średnio bym powiedział, tak średnio, tak. No dobra. Dajmy sobie 8 czwórki, te co trzeba. No i mam nadzieję, że jak dam parę kart tych 8-2, 8-1, 80 nawet sobie dodam po prostu, żeby były. To już to da. Przejdziemy do ostatniej na dziś paczuszki, no chyba że wpadnie info w środku, no mówię. Jeżeli wpadnie info w środku, no to zrobię jeszcze jedną. Jeżeli nie będzie informa, to kończymy i widzimy się w jutrzejszym odcinku, w którym będzie oro. Będzie bardzo dużo paczek i mam nadzieję, że <laughs> dwie karty toty wpadną jutro. Nie no, chcę jakąkolwiek, więc i co będzie, to będzie, tak, wiadomo. Także przechodzimy do tego informa, co jest nieważną rzeczą. Tylko niech mi gry nie wywali, super. Cyk, ujawni wszystko. Co mi ujawni? Kyliana Mbappe może? Chciałbym. Jakiegoś Brema. No dobra, Werder Brema, spoko.
Szkoda, że taki syf wyleciał, bo tutaj zawsze wiecie, jak wleci 8-6 inform, to mogę dużo zmniejszyć skład. Także muszę tutaj niestety zostawić. Pewnie nie będę miał, więc będę musiał dać 8-4, których nie mam. No ale już trudno, tak? Dobra. Leci tutaj, ile mi zabraknie? 8-2, o Boże. Tutaj jest dwie 8 czwórki trzeba, a ja tylu nie mam, więc dam jedną 8 piątkę po prostu. Chociaż nie wiem, czy mi da jedną 8 piątkę, ale mam nadzieję, że tak. Dobrze, dajemy po prostu, sprawdzę. Super. Daję, mogę coś zaoszczędzić? Mogę. I tu też mogę. Super. Więcej nie zaoszczędzę, więc przechodzimy dalej. Może już odpuszczę, nawet jak będzie info w środku, po prostu, bo chcę uzbierać te karty, a daję teraz bezsensownie dużo tych kart. Także może lepiej naprawdę już zostawić. To co chciałem, to trafiłem. Oczywiście jeszcze, wiadomo, muszę... Już ikonę odhaczyłem, teraz trzeba odhaczyć kartę zwykłą TOTY i jeszcze nominacji nie odhaczyłem, co jest w ogóle niesamowite, naprawdę, że jeszcze nie trafiłem karty nominacji. No ale okej. Może trafię. O Boże, no to już w klubie to u mnie jest jakaś taka istna bieda, tak szczerze wam powiem. No dobra. Więc szykujmy się na ostatnią paczuszkę. Hurt, pop, znaczy nie pop, już mi się aż nie chce tych kart dawać po prostu. Dobra, może 4 wystarczą, może nie, nie wiem, nieważne. Sprawdźmy. Dajemy cyk. Dużo daje, naprawdę, dużo daje tutaj kart. Oby dało, oby dało. Super, dobra, daję. Jeszcze zaoszczędźmy 8 dwójkę. O, no może nie aż tak. Dajmy sobie tak, może. I czy coś jeszcze zaoszczędzę? Chyba nie, no nie sądzę, że... No tak może mogę, nie. Dobra. Także leci, wiecie, musi tutaj mi się zwrócić co najmniej 3 walkouty muszą być, żeby mi się zwróciła. Prawdopodobnie się nie zwróci, ale zobaczymy, jak będzie. Także przechodzimy już do ostatniej paczuszki na dziś. Pamiętajcie o subskrypcji, lajku, dzwoneczku, bo jutro jak wam przyjdzie powiadomienie, to wiedzcie, że będzie mega mocny film. Także no, zostawiajcie łapeczki jak najwięcej. Tutaj mamy, o super, i tak wiecie, i tak się tutaj kręci biznes. Trafiam cień, quickselluję, mam parę kart do przepałki dalszej i jeszcze 1000 monet, super. Dobrze, także leci ostatnia paczka. Nie spodziewam się już karty TOTY, leci i nie ma niebiesko niestety. Czy to będzie w ogóle walkout? Tak, będzie. Ruben Dias. No dobra. Czy będzie z nim coś ciekawszego? Może chociaż inform, żebym nie musiał jutro rano robić. Jest po dwóch... O, Odegaard. O, KDB. No i super. Fajne duo, jeszcze Rodrigo mogli mi dać. Czy będzie inform? Będzie. No jutro inform, jeszcze Rodrigo. Zwróciło mi się. Dobra paczka. W duplikatach jeszcze Brancik. Obama jak na listę. Także subujcie, lajkujcie, z mego, trzymajcie się. No i cześć.